Serwus, widzowie małego rekina.
Siema, siema, pozdro z rzeki Inn w Austrii. Razem z Rafim wpadliśmy na pomysł, żeby nakręcić film
O miętusach.
Miętus ryba słodkowodna z rzędu dorszowatych. Dotarła przystępuje w zimie. Grudzień, styczeń, luty. Temperatura wody około czterech do sześciu stopni. Teraz Wam pokażę, jak my kładziemy z Rafim zestawy na dno. Tu jest wędka na brzegu, a ja wchodzę teraz do koryta rzeki, do koryta Innu i zaraz sobie zaplątam ożyłka. Dobra, spoko, dałem rady. Wchodzę, wchodzę, wchodzę do rzeki. Już mnie zakryło. <laughs> Tu jest kanta, jak widzicie, a tutaj teraz stoja, to jest dno. Trochę wyobraźni. Pierwszy zestaw z obciążeniem staramy się położyć tu jak najbliżej kanty, a drugi zestaw około dziesięć do piętnastu metrów od brzegu. Ciężarek zamocowany na zrywce, gdyby obciążenie nam weszło w zaczep, po prostu zrywka zostanie zerwana i reszta zestawu wyciągamy. I mam rybka. Pstrąg przywalił. Teraz właśnie te płetwy będzie widać tu z góry, białe. Tak właśnie rozpoznać pstrąga źródlanego. Widzicie te końcówki tu? Białe. Pstrąg źródlany. Palia źródlana. Na krewetka przywalił, na górny haczyk. Jak Rafi przyjedzie, to będzie w szoku. No, a my sobie tu dzisiaj nastawiamy typowo na miętusa. Już Rafi przyjechał, widzę właśnie. Auto podjechało. O, siedzi rybka, siedzi rybka. O kurde, puściła. Puściła, puściła. Miętusik mały. Ale jaja, kurde, spina. Mały miętus był. Kurde, szkoda. Patrzcie, co zostało po braniu miętowego. Jak rasuwa wisi.
Dobra, zakładam nowa i zestaw do wody leci. Kurczę, szkoda, że no przed podbierakiem mi zwiał ten kurde miętus. Ale nic się nie stało. Ważne, że coś się zaczyna dziać. Rasuwa na igle. I na przypona zaraz. Tak to niestety jest, że niekiedy są spiny. Ale nic się nie stało. Rasuwa założona. I zaraz zestaw leci do wody. I czekamy na następne branie. Zestaw do wody i czekamy na branie, panowie i panie. Zaraz po braniu miętowego postanowiliśmy pościągać wszystkie zestawy, sprawdzić, czy przynęta trzyma haka. Na dolnych hakach wędkujemy tylko i wyłącznie na rasuwy. Ja mam jeszcze dodatkowo na górnych hakach krewetki. Na trupka ani na filecika nie wędkujemy. Sezon ochronny szczupaka i sandacza. Rafi ma jakieś branie teraz. Co chwilę mu tam coś podszarpuje.
Marek, das ist groß.
Gada, że coś siedzi, że wielkie jest, że coś wielkiego.
Marek, das ist groß. Das, ui, ui. Marek, das ist was Schönes.
Coś fajnego gada.
Also wenn, wenn das Mentos ist, Marek, ui.
Żeby to był tylko miętus. Jasne, mamy miętusa.
Hu, hu, hu.
I dość fajnego.
Uh.
Ale bydlak.
Richtige Mentos schwimmen ja, Marek.
<laughs>
Ja, Mann.
Zarąbista rybka.
Boah.
Zarąbista sztuka. Z czterdzieści pięć centymetrów lekko. Śliski, śliski, co Rafi. <laughs> Rafi mnie nie zrozumiał i tak.
Śliskie, śliskie.
No, śliski.
Mentos.
Rafi zadowolony.
Perfekt.
Super rybka.
Super. <laughs>
Pożywienie miętusa w naturalnym środowisku to ślimaki, mięczaki, skorupiaki, małe rybki, a nawet raki.
Hm, schau.
O, coś tam gdzie bierę, coś tam bierę, szarpie, szarpie, branie jest. Rafi zaraz będzie zacinać i na pewno siedzi rybka.
Uh.
Siedzi.
Ja, das ist schön.
Rafi gada, że siedzi, ale ja jak to będzie mieć teraz drugiego miętusa.
Ist schön, Marek.
Gada, że fajna ryba.
Hm?
Mentos-König.
<laughs> Rafi gada król miętusów.
Die ist schön, Marek. Die ist sehr schön.
I kolejny miętus, ale jaja. Drugi miętus. Też taki fajny czterdziestak. Zarąbisty.
<laughs> Das glaubst du ja nicht. Alter.
Ale jaja, w sumie jeden za drugim, kurde, odstęp dwudziestu minut.
Wahnsinn.
A oto drugi miętus Rafiego w odstępie chyba dwudziestu minut. Śliska bestia, zaraz ją wypuszczamy. Zarąbiście, normalnie dzisiaj jest, kurde, zarąbisty dzień. Fajnie, ekstra elegancko. Pozdrowienia z nad Innu. Ale szaleje, ale szaleje. Fajnie z boku był wczepiony. Fajnie szło go wyczepić. Zarąbista rybka, zaraz ją wypuścimy. No i drugi miętusik wrócił do Innu. Brawo dla tego pana. Grill już rozpalony. A dzisiaj na kolacja Rafi przygotował jakieś steki. Jak widzicie, rybki dopisują. Siedzimy dalej. Oho, ślinka już leci. U Rafiego jakieś branie, kolejne. A Rafi spróbuje zaciąć. Ale jaja. Trzeci miętus u Rafiego dzisiaj. Trzy miętusy dzisiaj u Rafiego. Rafi jeszcze w życiu trzech miętusów nie chycił.
Wahnsinn, Wahnsinn.
Takie szczęście, kurde.
Boah. Ist das irre.
Zarąbicho. Zarąbicho.
Trzeci miętus, kurczę, pierwsza klasa. Rafi.
Ja. Oh.
I oto trzeci miętus dzisiaj od Rafiego, normalnie niemożliwe, nie? Rafi jeszcze w życiu trzech miętusów nie chycił za, jeden za jednym razem. A tu proszę, takie kurde czterdziestaki, zarąbiste rybki. Normalnie, kurczę, zajebicho. Brawo dla tego pana. Rybka zaraz wraca do wody. Trzecia rybka od Rafiego dzisiaj. Miętowy z Inu. Okej, Rafi. I oto widzowie, jak widzicie, kolejne branie miętusa. Ja tu z tym podbierakiem nie wyrobię zaraz. Coś bierę. Poczekamy jeszcze chwilkę, może będzie jakaś ryba siedzieć. Z, miętusa, z miętusami to tak jest, takie podskubywanie. I... I... Chyba coś siedzi, chyba. Siedzi ryba. O kurde, kijanka. Miętowy. Pobrał mały miętus. O, jak widzicie, nic specjalnego, ale zawsze miętus z Inu. Niecała trzydziestka może. Za chwilę go wypuścimy. A tu dla was mam jeszcze niespodzianka, bo mamy Domina Siwego na live'ie. I jak widzicie, widzowie, teraz mamy live'a z ekipą Małego Rekina. Chyba będę musiał lampę wyłączyć. Siema, siema chłopaki, widzieliście branie miętusa?
No siema, siema. Widzę, Marek, że ci miętusy biorą, bo nasi widzowie, widzisz, nierzadko ci wierzą, że je łapiesz, ale cieszymy się bardzo, że nam nagrywasz te filmy. Możemy je prezentować na naszym kanale.
Zaraz go wypuszczę. Niewielki, ale zawsze miętus. Przynęta założona, zaraz zestaw poleci do wody. Podkanta zaraz.
Jak żeście zauważyli, brania miętusów dopisują, rybki biorą. Fajne sztuki u Rafiego. Naprawdę Rafi ma dzisiaj nosa do miętusa. A za chwilę będziemy jeść grilla i siedzimy jeszcze do jedenastej na wieczór. Może troszkę dłużej. Obejrzymy, czy jeszcze ryby będą brały. O, teraz branie u Rafiego jest jakieś poszarpywania. Może będzie jakiś miętowy siedzieć. O, Rafi próbuje zaciąć. Rafi był w zaczepie na chwilę, ale udało się wyciągnąć zestaw z zaczepu. I chyba mamy fajna ryba, Rafi gada.
Schöner Fisch, schöner Fisch.
Myślę, że to jest fajna ryba, bo zima to miętusowy czas.
Uh.
O, kurde no, fajnie mu szutową wygina.
Wow.
Oho ho!
Oh, oh, oh.
Mamy miętowego!
Big Mama.
O, Big Mama czterdzieści centymetrów jak drut. Ho, ho, ho! Kolejny miętowy. Od Rafiego. A co tu Rafi robi? Jakieś kurde wygibasy. <laughs> Na klecząco go podbierał.
Jawohl, Alter.
<laughs> Piona. Kolejny miętus.
Boah, das ist so schöner.
O, fajny, fajny, taki czterdziestak dobry. Kurczę, te miętusy nam naprawdę dopisują dzisiaj. A tu chłopaki znowu na live'ie. <laughs> Nas obserwują. I co chłopaki, kolejny miętus. Siwy, co ty?
Nie, bo nie tylko cały czas przecież obserwujemy, nie?
No, chłopaki cały czas na live'ie. Z nami gadamy, gadamy i łowimy rybki. Miętus pierwsza klasa.
Ich glaube, das ist meine größte, Marek.
Rafi gada, to jest chyba jego największy.
Lej go wodą, Marek.
Nie, czterdziestak, taki czterdziestak. Siwy, co gadasz?
Lej go wodą, jak to jego życiówka.
Nie, no ja mu właśnie gadał, że to jest taka tradycja, żeby wodą lać, ale nie będę go w zimie wodą lać, bo chłopak ze mną na ryby nie pojedzie. I co potem? Ale zarąbisty miętowy od Rafiego. No ja myślę taki czterdzieści w plusie, czterdzieści pięć może. O, Rafi dzisiaj <laughs> P B i wiadro wody na głowa.
P P. <laughs>
Nie, przez zima nie będziemy robić jaj. Fajna sztuka, musimy go wyczepić, wypuścimy go.
Siwy by go na pewno zjadł. Co siwy, zjadłbyś go?
Oh.
Nie, ja bym Rafiego polał.
Gratulacje, Rafi, gratulation.
Dobrze wiesz, że miałem Rafi?
O, Rafi, jaki, Rafi jakiś kurde podjarany. Naprawdę dzisiaj miętusy dopisują. Domin, wreszcie widzisz miętusy na żywo.
Tak jest.
<laughs>
Muss mir heute mich taufen, oder Marek? Machen wir Taufe, Marek.
Na, sicher nicht.
<laughs>
On gada, że go mam ochrzcić, ale go nie ochrzcza. Zima jest, kurde. Keine Chance, kollege.
My ci w niedzielę miętusów pokorzymy.
Co gadasz, Raf, co gadasz, e, Adi?
My ci w niedzielę, my w niedzielę miętusy pokorzymy.
Pokażesz miętusy, ja?
Nie.
A na miętusy jedziesz czy jak?
No, jada.
To super. No, niedziela za kilka dni. <laughs> Dobra, spoko. Co ona z powrotem do podbieraka chce? No fajny miętusik, fajny miętusik. I odpływa. Kolejna ryba.
Jawohl, ja, Mann. Danke, Marek, super.
A Rafi kolejne branie, chyba tego miętusa my teraz odczepili. I następna ryba siedzi u niego.
Gibt's ja nicht. Gibt's ja nicht, Marek. Glaub's nicht. Das ist verrückt.
<laughs> Przed chwilą zaciepnął, nie bez jaj. Przed chwilą zaciepnął.
Ich habe vor fünf Minuten ausgeworfen. Oh.
Przed pięcioma minutami wyciepnął.
Das glaubst nicht.
<laughs> Gada, to nie idzie uwierzyć. <laughs> Ja pierdzielę, ale jaja. <laughs> Ale jaja normalnie. A ja teraz akurat wędka moja jedna skontrolował. I kolejny miętus, ja już go widzę. <laughs> To jest niemożliwe z tymi miętusami, nie? Siedzi kolejny miętowy. No też tak koło, koło czterdziestki będzie mieć.
Das gibt's nicht. Wahnsinn.
Rafi normalnie w to nie wierzy, nie?
Wahnsinn. Gibt's nicht.
<laughs> Fajna rybka, fajna rybka. My chyba dzisiaj nie zdążymy nawet grilla zjeść. Rafi dzisiaj naprawdę ma mistrza.
Wahnsinn. So ein,
Nie wierzy w to, co się dzisiaj dzieje, naprawdę nie wierzy w to.
so eine schöne Nacht hier mit Marek zu verbringen, ist echt ein Traum.
No, też tak gadam, że taka fajna noc z Markiem, ale nie myślcie, wiecie jako, nie?
Jetzt kriegst du, Marek, von mir Kinderschokolade.
Wir sind ein gutes Team.
Ja sicher. My są bardzo dobrym teamem, kurde.
Ciao.
Patrzcie na Rafiego. On w to nie dowierza, że złapał tyle miętusów. Jak chodzi o Rafiego jeszcze o wypady miętusowe, to namówiłem go w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, żeby ze mną jeździł na miętusy. On nigdy na miętusy nie jeździł w zimie, muszę wam powiedzieć szczerze. Rafi oczywiście łowił miętusy wcześniej na jesień, na wiosnę, ale jak chodzi o typowo o zima, nigdy nie jeździł. Namówiłem go, gadałem mu: Rafi, chodź, spróbuj w zima, fajna faza, pojeździć na miętusy, kurde. Szkoda, że jeszcze śniega nie ma, fajny by był klimat, taki typowo zimowo-miętusowy, ale nic nie szkodzi. Rafi w szoku naprawdę złowił dzisiaj fajne rybki. Myślę, że jeszcze jakieś rybki wezmą, bo naprawdę jak chodzi o dzisiejszy dzień, to ja osobiście też w szoku, naprawdę w szoku. Byłem na tym miejscu rok temu, też złowił fajne sztuki, nawet pięćdziesiątka, że z tego miejsca złowił. Podsumowanie tego dnia, no jeszcze w sumie będziemy siedzieć, jakby nie było, no w szoku. Rafi jest ogólnie w szoku, ja też. No super, bajka, naprawdę bajka. Rafi, was sagst du?
Hm? Wahnsinnstag.
<laughs> Rafi gada, że niemożliwy dzień, nie? A się niemożliwa noc pomału, bo już jest w sumie chyba koło ósmej na wieczór, dwudziesta godzina. A my za chwilę będziemy jeść grillka.
Ist auch angebrannt.
No, grill, grill już też przypalony, bo cały czas te brania były, no kurczę, i mieliśmy okazję też z Dominem pogadać i z ekipą Małego Rekina na live'ie.
<laughs>
Byli świadkami brań miętusa. No też chyba byli trochę w szoku. My będziemy za chwilę konsumować te spalone steki. No jeszcze będziemy siedzieć na chwilę i czekać na branie miętowego. Patrzcie Rafiego. Gonił za bułką i o mało, i mało by do wody nie wpadł. Rafikowi teraz kurde bułka spadła i turlała się do wody, a Rafi za nią, nie? Kurczę, chłopak by jeszcze do wody wpadł. I tyle by było.
Marek, Biss, Marek, Biss, Marek. Mentus, Mentus.
O, siedzi ryba. O, jakaś fajna.
Oh, Mentus, Mentus.
O, miętusik, miętusik.
Oh, feiner Mentus, feiner Mentus.
<laughs> Fajny miętus. I oto miętusik. I oto miętusik od Mareckiego. Fajna rybka. Taki dobry czterdziestak. Rybka wyczepiona. Zaraz ją wypuścimy do wody, z powrotem do inu. Rybka w pełnej formie.
Pogoda mamy fajna, od czasu do czasu wieje. Posiedzimy jeszcze na chwilę i spadamy do chaty. Może jeszcze uda się złowić jakiegoś miętowego. Wszystko na to wskazuje, brania dopisują jak nigdy. O, jest branie, jest branie. Siedzi ryba. Co tym razem?
Oh. Oh, oh. Oh, schöne, schöne, schöne.
O, miętus.
Schöne Mentus.
I proszę.
Ja, super, Marek.
<laughs> Kurde, dzisiaj mamy dzień zarąbisty w Rafie, nie no. Ale jak kurde taki odcień trochę inny. Taki ciemnozielonawy. Miętusik, miętusik. Miętusik synu. <laughs> Rafi cieszy banana, bo dzisiaj kurde Francja elegancja. Na dzisiaj koniec wędkarstwa. Wpadły fajne ryby. Jutro lecimy na inna miejscowa. Nakręcić film dla was. Obiecałem Dominikowi nakręcić fajny film o miętusach dla was, widzowie. Wpadły takie zarąbiste ryby poniżej czterdziestu centymetrów. Był tylko jeden mój miętus z tej miejscówy. A Rafi złowił naprawdę takie czterdziestki w małym plusie. Wielkie podziękowania dla kolegi Rafiego. Gratulacje, Rafi.
Danke, Marek. Danke.
Kawał, kawał dobrej roboty naprawdę. Rafi jest w szoku. Cały czas mi tu nawija, że nie umie w to uwierzyć, że takie fajne ryby złowił. My będziemy dalej nagrywać dla was filmy. O miętusach jeszcze nagramy, myślę, z jednej miejscówki. A później będziemy kręcić filmy o pstrągach. Może jeszcze nakręcimy coś o miętusach. Czas pokaże. Żegnamy się z wami. Widzimy się na następnej miejscówie. Pozdro! Serwus!
Ciao.